Hej, cześć, witajcie z tej strony Angi. Gramy w Repo. Tak, yy, raczej nikt się nie spodziewa tej gry na moim kanale. Yy, no, możecie sami się domyśleć, o co mi chodzi. Ale tak, jest. Yy, I z tego, co patrzyłem, to chodzi płynnie. Yy, gram single player, tak. Yy, nie, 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 drzyj się. Dobra. Zamknij się. Nie wiem. Yy, grałem, w, yy, przeszedłem tutorial chwilę wcześniej, więc wiem mniej więcej, co muszę robić. I... Ale nie szło mi jakoś <laughs> najlepiej, więc no. Zobaczymy, tak. Yy, wpadłem na ten pomysł, bo przy, yy, no, dzisiaj tak jakoś, nie wiem, dwadzieścia minut przed tym, jak nagrywam to, zacząłem grać. Tworzyć. O! Baba, o mój Boże. Yy, zapewne słychać też, że jestem na innym mikrofonie. Niestety tamten, tamtego kabel się zepsuł, więc teraz nagrywam na słuchawkowym. Więc baczcie za problemy z, za gorszą jakość mikrofonu. Ale jest co jest. To śmiech dziecka. Uuu. U. Dobra, tam, tam coś było. Tam była jakaś chodząca lalka i było to takie, co nie można na to patrzeć. Grałem to przed chwilą. Grałem. Yy, N. Musimy ile zebrać? dziewięć tysięcy. Ciebie. sześć dziewięćset, dobra. Zebrać minimalną i <laughs> możemy spadać. O nie. Dobra. Teraz nie wiem, czy... Nie? Zmienię może gammę, podkręcę lekko. Tak, żeby było cokolwiek widać. O, jakoś tak. Chyba teraz będzie ok. Nie zbyt ciemno. Ankę. Teraz mogę to przybliżyć. Tak. Samy to. Że ta, ta jedna rzecz...
Na to nie można patrzeć. Dobra, nieważne. Nie podchodzę do tego, nie ma mowy. Dzięki. Ja podziękuję. Tu jest safe jakiś, może w nim coś... No, no nie ma w nim nic. O, otworzyło się. To ja to tak zostawiłem. Nie wiem. Dobra, ale nie ma tego, te, tego czegoś. Wezmę to i możemy spadać. Nawet trochę więcej będę miał, dziesięć chyba będę miał. O ile nie walnę teraz. Mm, o tym mówiłem. Dobra, ale jest, jest. Prawie jedenaście. Możemy stąd spadać. Yy, tam. Idziemy powoli. Dobra, dawaj. Okej, odstawiam. Tam jeszcze są pokoje, ale ja tam nie chcę iść. Dobra. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, dobra. Y, idziemy. Y, ciu. Co tak długo? Okej, Jezu. Myślałem, że coś się dzieje. Dobra, o, jesteśmy. Sklep, tak. Tak, y, takie lekkie wytłumaczenie, je- jeśli nie, nie wiecie, co to jest repo. Y, Lethal Company, ale takie, nie wiem, bardziej chyba zabawniejsze, czy coś w tym stylu. Nie zbierasz złomu, tylko... Ja nie potrzebuję, <laughs> gram single player. Eee, a? sześć tysięcy, dobra. Eee, Lethal Company, tylko że takie lepsze. No, tak to podsumowuję bardzo. A, sześć tysięcy mam jeszcze. Shockwave granat. Zwykły granat? To jakiś jeszcze upgrade na speeda, czy... dwa tysiące to jest na stamina. Tego nie potrzebuję.
O, cześć. Dobrze się czujesz? Nie, no dobra, wezmę zwykłego granata. I stamina upgrade. Dobra. A tu coś jeszcze jest? Ale tego chyba nie mogę brać. Dobra. Dobra. Jedziemy. Zbierać dalszy złom. Dobra, jesteśmy. Eee, tutaj właśnie, tak, teraz jest to zbrojenie się całe. Zbieranie upgrade'ów i w ogóle, dobra. Możemy jechać dalej. To jest fajna gra na multiplayer, z tego co tak ten ee, oglądałem bynajmniej. Makijanek! McDonald's! No tutaj te emotki wysyła ten taxman. Jest wielka piła za cztery tysiące. Samy. Chociaż w sumie od razu tego ją zaniosę. A? Land. Jeszcze tutaj? Coś mogłem złapać? Nie. To jak na ten nakierowałem. Zegarek, ile on warty? sześćset, no. Słabiutko sobie. To nie ma przejścia nigdy. Co? Mogę wziąć? Nie. Coś. To jest jakaś... Obrazek? Nie, to jest... Nie mam pojęcia. Licznik Geigera czy coś. A teraz pójdziemy w... Nie podoba mi się ta melodia. O, tu jest jakiś dysk. A D D. E? E. A nie, nie zbiło się, więc okej. Ja już mam na tym głów.
dziewięć tysięcy, dobra. A ja się zastanowię w tym momencie. Tam albo tu. Czekam na wózek i pojedziemy. Granat mam. Więc jest git. Nie rzucił od razu do wózka. To tutaj. Nie. Tylko kip. Zobaczymy co. O, żaba. A w ostatnim? Trzy. Dalej. Jadę tędy? Jadę. I... Załadunek. Nie! Chodź tu! O! Dobra. Nie chcę więcej. O, coś dużego. pięć osiemset. Uuu! Nie! Nie! Czekaj! O! Żegnam. Ja nie chcę. Bo mam już tylko pół H P. Jak to się otwiera? Zamknij to. O! Coś mi tam zepsuł. Ważne świetne. Jednak nie. Idzie tam. Tutaj.
Nie. Y. On ma włosy z tyłu. O mój Boże. Naprawdę? O, już. Nie wiem, jak to się nazywa. Stację. Daję ten. Znaleźć. Dobra, od razu. To, to, to. Parę tysięcy. A chyba. O nie. A granat zrobił, ale widziałem, że się podnosił i go uderzył. Skibidi toilet. Nie ma. Ty gnomie! Ty, kolejny gnom! Kolejny gnom! Nie! Gdzie ty jesteś? Czy parę jakiś... Idziemy tam. Będzie już... Będzie już...
Sobie bynajmniej w tak. Będę coś tak. No, za mało. Jeden przedmiot. Ważne za ile? No dobra. Tak. Nie mniej niż trzy. No, zaraz tu będzie ta głowa cała. Sane. Mam? A? Tam licz. O, gnomy. Chodź tu. Ej. Co to było? Headman. Tych gnomów. Się rodzą? Jak są specjalne. Zbieraj tę mapę. Jeszcze jeden! Ile was? Nie mam czasu na gnom. Ta rurka. Ten lata tam. Wleć tu. Gdzie to? Ile tych gnomów? Spadaj! Tam nie ma gdzie indziej pójść. Chodź. Ty! Ty mały! Dobra.
O! No co tafen. O mój Boże. Ale to... Oh. Dobra, biorę obydwa. Nie, nie. Okej. Zostało osiem jeszcze. Nie, dziewięć. Ah. Było męczące. <laughs> Nawet nie wiecie jak. O Boże. Uff. Range update trzy wezmę. Za dwa. Stamina już jest droższa za trzy, tylko... Co to? Pocket card? Nie potrzebuję. Mam sam. No dobra, zostałem dwa tysiące. M. Zbroję się. I zobaczymy się w kolejnym odcinku. Więc cześć, do zobaczenia.